Dzisiaj podczas wizyty mogłem zapoznać się z dwoma szpitalami, ze szpitalem powiatowym w Międzyrzeczu i szpitalem wojewódzkim w Gorzowie. Są to dwa różne szpitale z różnymi problemami, z różnymi sprawami do załatwienia, ale jeden i drugi jest pełen ludzi dobrej woli, którzy chcą pracować, chcą pracować dla pacjentów, dla lokalnej społeczności, mierzą się z problemami kadrowymi, z problemami finansowymi. No w Gorzowie wiadomo, sprawa kardiochirurgii, która powinna być już dawno załatwiona. Jestem przekonany, że kiedy istnieje potencjał ludzki, kiedy istnieje sprzęt, kiedy istnieje zapotrzebowanie, żadne takie formalne, biurokratyczne przeszkody nie powinny mieć znaczenia. Także myślę, że, że tą wieść mogę przekazać mieszkańcom Gorzowa. Natomiast w Warszawie popracujemy nad tym, aby rzeczywiście ta kardiochirurgia mogła ruszyć pełną parą i te przeszkody postaramy się usunąć i, i to deklaruję. Natomiast co do szpitala w Międzyrzeczu, no jest sytuacja trudna, jest zadłużenie, ale wynik finansowy za zeszły rok napawa optymizmem. Są również prowadzone inwestycje, które mogą doprowadzić do, do poprawy stabilności, do poprawy jakości też świadczeń. I muszę powiedzieć, że również ten szpital po pewnych korektach powinien wyjść na prostą i oczywiście przekazałem już pewne porady, pewne sugestie, co należy zrobić i będę też współpracował tutaj z, zarówno z panią starostą, jak i z dyrekcją szpitala. Myślę, że obydwie te placówki zasługują na to, aby się rozwijać i w swoich zakresach oczywiście służyć mieszkańcom.